Cześć siemaneczko, z tej strony QuereSme, ze mną jest Nes
Siemano wszystkim.
i Wiki.
Hejka.
To tak, mamy dla was wynik konkursu, siedzimy sobie tutaj i tak myślimy i myślimy, kto by był pierwszy. Stwierdziliśmy w końcu po paru godzinach, czyli po jakichś pięciu minutach, kto będzie pierwszy. I pierwszym jest Zel. Macie tutaj teraz jego wierszyk. Myślę, że dosyć ciekawy, tak? Chłopak się postarał, to dosyć długi wierszyk i chłopie, wygrywasz pięć K K na serwerze trzecim NosTale'a. Drugi będzie... Wiki, powiedz.
Mateusz Kaczmarek.
E, tak, tutaj też macie jego wierszyk. W sumie też fajny. Wszyscy sędziowie tak doszli do wniosku, że będziesz drugi i dostajesz, chłopie, dwa K K. E, I trzeci będzie
Zielona trawka.
Zielona Trawka, dostaje jeden K K na serwerze trzecim NosTale'a. E, także wszystkim wygranym gratuluję i e, naprawdę postaraliście się. O cholera, poprzez skilla. Dobra. <laughs> E, no to mam nadzieję, że e, jesteście zadowoleni z nagród i podejrzewam, że będzie więcej konkursów na moim kanale. Także do zobaczenia, cześć. I jeszcze Wiki się pożegnaj, Nes.
Pa.
Na razie.
No, pa, pa. A, i napiszcie pod tym filmikiem, e, jeśli się zgłaszacie oczywiście po nagrodę, inaczej będzie wędrowało do następnej osoby, która wygrywa, czyli tam, już nie pamiętam, nie będę czytał kto, e, nicki swoje z gry i wtedy dostaniecie nagrodę.